Dzień dobry, dobry wieczór, mój drogi widzu. Dzisiaj historia Danusi i Heniutka. Tak, jak oni się poznali niespełna 50 lat temu, to ja byłem rozwalony. Całą historię życia, no nie, no trochę poznałem, jak to kiedyś kobiety swatały, bo została zeswatana. W ogóle mega ciekawa historia, bo już zaczynam. Pani Danusia z Radomia, pan Heniutek z Gdańska. I pan Henio był akurat w Szwecji, w sumie nie wiem jakie miasto, ale był w Szwecji. Pracował tam w latach 70., 70 chyba dokładnie się poznali, albo 71, teraz nie jestem pewien. I tak by wyglądała sprawa, że pani Danusia, jak była młoda, poznała pana Miecia, to nie jest Heniutek, jej mąż. Pana Miecia poznała w Polsce, do którego pojechała na odwiedziny, on ją zaprosił na tam chyba 2 tygodnie czy coś do Szwecji. I tak też pojechała i tak też zrobiła. No tam już miał być no, jakieś próby związkowe i takie rzeczy, więc chcieli się lepiej poznać, chciała jej więcej pokazać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast poznała tam jego koleżankę, z którą mogła spędzać czas, kiedy on był w pracy. I też miała taką przesyłkę z Polski do ludzi w innym mieście, oddalonym o jakieś 60 kilometrów i pojechała tam zawieźć tą paczkę. Okazuje się, że tam się zjechali Polacy. Polacy, jak to za granicą potrafią. No i tam, jak ci Polacy zobaczyli tą panią Danusię, no to panu Heniutkowi powiedzieli, że ma się koniecznie odezwać. Niestety nie mógł, bo miał jakiś dyżur w pracy i koniecznie pojechał do pracy. I się w końcu nie spotkali, natomiast wzięli numer i żeby był jakiś kontakt i potem nagabywali tego pana Heniutka, żeby się koniecznie odezwał. <laughs> Mega historia, jak to kiedyś, bo to nie były komórki, kurda, lata 70. to się musieli dogadać. No i potem ona pojechała z powrotem i okazuje się, że tam pan Heniutek się chyba po tygodniu, znaczy się po kilku dniach odezwał. Okazuje się, że ona była u tej koleżanki w mieście, tej pani w mieście, z którą tam spędzała czas, kiedy ten Miecio był w pracy. I się umówili, ale on chciał od razu przyjechać tego samego dnia, ale powiedziała, że nie, no bo to do pracy, bo to tamto rano trzeba wstać, przyjedź w piątek i ten.
I słuchajcie, no, Mieczysław oczywiście nie wiedział, bo tamta pani, jego <laughs> koleżanka, powiedziała jemu, że zabiera do koleżanki ją na imprezę i jej cały weekend nie będzie. Więc miała cały weekend wolny. Jakby to przeczuwała. A przyjechał Heniutek tam z kolegą i zostali cały tam wieczór, kończyli o 5:00 i w końcu poszła propozycja, żeby zostać do rana. Znaczy się do śniadania tam, do popołudnia. Zostali w końcuż i stwierdzili, wtedy Heniutek zaproponował, że to może jeszcze pojeździmy trochę i coś tam pokażemy parę fajnych miejsc Danusi, nie? No i to się rozwijało, rozwijało. Gdzieś tam pod wieczór tego samego dnia okazuje się, że tam pojechali na jakiś tam dancing czy coś takiego, tam w tamtych czasach tak było. Się dobrze bawili. W sobotę już. I w sobotę jak już wrócili tego, no to w drodze powrotnej też zostali u tej pani, która była taką zwaną swatką, można powiedzieć, by się sama tak zabawiła i wepchnęła. I okazuje się, że tam w podróży ta pani swatka mówi do Henia: Heniu, a tobie się podoba ta Danusia? On tak, ale tak szczerze? Zapytał, czy ma powiedzieć? No tak szczerze. No tak, podoba się. No to weź ją do domu, kurczę, i przywieź ją jutro. W niedzielę to już było, nie? No i okazuje się, ona tutaj, pani Danusia mi to opowiada i mówi, że była taka przestraszona, bo w tamtych czasach nie wiadomo co, jak się będzie dobierał i takie tam inne historie. W głowie czarne scenariusze oczywiście, ale mówi, że nie ruszył i chwała Heniutkowi za to, <laughs> bo nie przestraszył jej i tak dalej. No i wróciła i w końcu wróciła z powrotem w poniedziałek do tej koleżanki, do tej swatki. Heniutek odwiózł, Heniutek sobie pracował cały tydzień i potem wyszło na to, że w kolejny weekend po pracy też przyjechał. No i wtedy już pojechali do tego Miecia, co pani Danusia mówi, było krzyk, płacz i zgrzytanie zębów, bo on sobie myślał, że to już coś wyjdzie i tak dalej, ale nie wyszło, bo <laughs> kobieta zrobiła w konia. <laughs> Z przypadku. No stało się, stało się. To czasami nie jest śmieszne, ale jest śmieszne. <laughs> Ale no wyobraź sobie, że ja tą całą drogę jechałem i pani Danusia mi całą historię opowiada przez jakieś 25-30 minut, a ja padałem. No teraz to naprawdę bardzo skrótowo robię. Potem okazuje się, że tak już przetłumaczyli już, ona musiała po jakichś tam 2 tygodniach z kawałkiem wracać, bo takie były czasy, że była jakaś tam przepustka do Szwecji i tak dalej i potem było trzeba wracać koniecznie, tak? Bo albo nie wracać w ogóle. No, Bo to komuna przecież głęboko była 70. lata, 71, w 72 wzięli ślub, ale okazuje się, że po drodze no to była korespondencja, listy, telefony na poczcie, w kolejkach pani Danusia stała i tak dalej, i się dogadywali i ciężko było, nie było tak jak dzisiaj komórki, więc było trzeba się wystać i wystarać o to, żeby mieć jakikolwiek kontakt. I okazuje się, że po roku i 4 miesiącach w końcu Heniutek zjechał, a w międzyczasie wysyłał <laughs> wódkę w kartonach, żeby wesele <laughs> zorganizować i tak dalej. I też pani Danusia mi w domu sytuację opowiadała, kiedy rodzice... A, jeszcze jej samochód kupił w ogóle w tamtych czasach, w ogóle ciężko samochód było kupić, a najlepszy mówi, że samochód kupił jej na nią, nie będąc z nią po ślubie, tylko przed ślubem, więc w ogóle cyrk na kółkach i mega odwaga i w ogóle jak ja sobie pomyślę, to chociażby wyobrażę tamte czasy, to naprawdę kosmicznie, kosmicznie ciężko. I dzisiaj mówi, że już są 48 lat razem i mają dzieci, wnuki, wnuki na nią czekają, bo ją ze szpitala wziąłem, więc tam po operacji, więc wnuki na nią czekały i taka szczęśliwa mi całą drogę opowiadała. Także takie historie potrafię wyciągnąć. Kurczę, jak ja bym to kiedyś nagrał i wpuścił w internety. Co myślisz? Byłoby to ciekawe, ale taka relacja bezpośrednia od takiej osoby. Bo ciągle się zastanawiam, jakby to zrobić, żeby nie skrzywdzić kogoś, a żeby taki materiał było można wrzucić w internet. No. Zostaw w komentarzu, co myślisz. No koniecznie subskrybuj i dzisiaj przepraszam, że taka długa historia, ale to się nie dało szybciej. No.